Uwaga, dzisiaj dziewiątego czerwca o piętnastej zero cztery zobaczyłem przełomowy post dla polskiej muzyki. Wydaje mi się, że jest to jedna z grubszych spraw, która aktualnie wydarzyła się w polskim undergroundzie i wydaje mi się, że pomimo tych dziesięciu miesięcy przerwy muszę wam o tym powiedzieć. Każdy już zna beef Rick Owensa z Młodym Westem, ale no zdarzyło się coś naprawdę przełomowego i na najnowszym poście z dzisiaj Młody West pojawił się w niskich Ramonesach i w spodniach jakiś kurwa chuj wie czym, kargosach z Rick Owensa. W bluzie z Wetka? Chyba tak. No i generalnie wydaje mi się, że to jest dość przełomowy postęp dla polskiej muzyki, bo beef zostaje złagodzony. Tak właściwie nie wiadomo na jakich podstawach, nie wiem czy projektant młody odezwał się do Matiego, czy jak to wygląda, ale wydaje mi się, że jest to coś naprawdę grubego i muszę wam o tym powiedzieć. Jak zobaczyłem ten post, to wiedziałem już, co się święci, wiedziałem, że muszę wam o tym powiedzieć. Dziękuję za usłyszenie.
Nie świruję kogo innego jak Nina Hagen. W nienawistników wpijam lagę. Jak we władzę twoich koleżanek cycki przejeżdżam tagiem. Przede wszystkim szybki sos, mam do załatwienia sprawę. Nie świruję kogo innego jak Nina Hagen. W nienawistników wpijam lagę. Jak we władzę twoich koleżanek cycki przejeżdżam tagiem. Przede wszystkim szybki sos, mam do załatwienia sprawę.
Pogane dziwko to przyszedł rozjebać pieju wszystko. Robię taki hip-hop, jaki ma tu lecieć cena moich.